Siemka, pokażę Wam, jak wymienić olej w Romecie CRS 250. Będziemy potrzebować klucz 17, olej 10W40, miskę do zlania i opcjonalnie lejek. Tutaj mamy śrubę, którą musimy odkręcić. Ja ją sobie odpowiednio wcześniej poluźniłem, więc na filmiku wygląda to łatwiej. Podkładamy sobie miskę i już możemy w pełni odkręcić tą śrubę. Teraz już tylko czekamy, aż zleje nam się olej. Ja sobie w międzyczasie też przeczyszczę śrubę spustową brake cleanerem. W zlewanym oleju było trochę opiłków, które też zaraz pokażę. Ogólnie należałoby też założyć nową podkładkę miedzianą. Teraz wkręcamy sobie śrubę spustową. Moment powinien wynosić 30 Nm lub z wyczuciem, aż poczujemy opór. Teraz wykręcamy bagnet, żeby zalać nowego oleju. Możemy zauważyć, że mój bagnet jest lekko krzywy. Nie wiem, czy tak powinno być. Zakładamy sobie lejek i możemy wlewać olej. Do Rometa wchodzi około litra, mi wchodzi troszkę więcej, bo mam założoną chłodnicę oleju z przodu. Jak widać, wystąpiła u mnie nieplanowana konserwacja motocykla. Zabieramy sobie lejek i będziemy mogli sprawdzić poziom oleju.
Można to zrobić na dwa sposoby, albo bagnetem, albo wstawiając motocykl do pionu. Niestety, jak widać, na świeżym oleju ten bagnet bardzo słabo pokazuje olej. Łatwiej jest po prostu postawić motocykl do pionu i sprawdzić sobie okienko inspekcyjne. Olej powinien znajdować się pomiędzy minimum a maksimum. Jak widzimy, mamy jeszcze za mało oleju. Szybka dolewka i sprawdzamy ponownie. O, jak widzimy, olej już napływa i mamy go pomiędzy minimum a maksimum. Warto w takim momencie sobie jeszcze lekko potrząść motocyklem na boki. Zabieramy lejek. Ja jeszcze próbuję wyprostować ten bagnet. Możecie dać znać, czy wasz też jest taki krzywy. Wkręcamy bagnet. No i w zasadzie tyle, gotowe. Nagrałem tą instrukcję dla osób faktycznie bardzo początkujących i wiadomo, że większość osób wie, jak wymienić olej, ale są osoby, które po prostu potrzebują widzieć to na własnym motocyklu. Tutaj jeszcze widać moją chłodnicę oleju z przodu zamontowaną. No. Tutaj jakieś inne <laughs> projekty do dokończenia. Suzuki SV650, skuter oraz Honda CBR. To siemaneczko.